No hejka. Dzisiaj zaczynamy z nową grą dla fanów trochę szybszej akcji, a mianowicie grą Doom z dwa tysiące szesnastego.
Są brutalne, nieustraszone i bezlitosne. Lecz ty, ty będziesz gorszy. Walcz, zabijaj aż do końca.
Zaczyna się dramatycznie. Jest to pierwsza gra z nowej serii Doom, no nie, czyli nie wspominając o, tej, o tych starych grach, tylko mm, w dwa tysiące szesnastym był taki jakby reload serii. To jest pierwsza, kolejna jest z dwa tysiące bodajże dwudziestego, chyba w tym roku wyszła. Nazywa się Doom Eternal. Jeżeli ta nam się spodoba, wam się spodoba, mi się spodoba, to pogramy w kolejną. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, na razie nie widzę tutaj żadnych, żadnego U I-a, więc nie wiem, jak to działa. Teren zamknięty, skonsultuj się z oficerem ochrony. Raport sekcji zwłok. Mhm.
Musimy to opanować.
Otwieranie sarkofagów nigdy nie było dobrym pomysłem. <laughs> Nie w grach. Ostrzeżenie dla epileptyków.
Nie można określić przyczyny inwazji demonów przed ponownym włączeniem satelity Cenzasu.
Witaj, jestem doktor Samuel Hayden i dowodzę tym obiektem. Myślę, że możemy współpracować i rozwiązać ten problem w sposób, który przyniesie korzyści obu.
Wezmę to za nie. <clears throat> Dobra, mamy statki. Broń widzę, nie ma jakichś limitów amunicji. Nie wiem, czy nie mam zabójstwa chwały. Czyli jak są oznaczone, to można użyć zabójstwa chwały pod dowolnym kątem i wtedy upuści nam zdrowie. Spoko. Dobra. A mamy pół życia, więc samo wskakuje samo. Dobra. Lecimy dalej. Shotgunik. Mhm. Naciśnij E. No cześć.
Demoniczna obecność wysoka. Blokada w mocy.
Chyba nas nie lubią.
Demoniczna obecność wysoka. Blokada w mocy.
Dosyć analogiczne podejście. <clears throat> Analogowe, sorry. Kurde, spokojnie, mordeczki. Aj.
Demoniczna obecność wysoka. Blokada w mocy.
Skurczybyki, skąd one się biorą w ogóle? Aż tyle ich tu jest?
Dobra, chyba trzeba zacząć oszczędzać trochę życie. <laughs> Zniż gniazdo jest.
Demoniczna obecność wyeliminowana. Blokada zdjęta.
Żyćko jest. Dobra, jest dobrze. Aż ręce mi się spociły, kurde, zestresowałem się. Czy tu mamy iść? Nie, nie tu.
Nie może opuścić tego miejsca. Może wszystko zepsuć.
Jestem gotów wziąć odpowiedzialność za straszliwe wydarzenia z ostatnich dwudziestu czterech godzin.
Będzie windowa melodyjka?
Ale zrozum, w ich świecie szukaliśmy tylko lepszej przyszłości dla człowieka. Wszystko najwyraźniej wymknęło się spod kontroli, ale zapewniam, że warto było ryzykować.
<laughs> Tak? Można podsumować tą grę słowem epicko. Dobra. Tak. Ok, tutaj mamy sobie jakąś taką mapeczkę trzy D. Tam to jest, co wcześniej przeszliśmy. Arsenał broni i modyfikacje, ulepszenia, śledzenia do mistrzostw. No to dobra. Tu możemy sobie coś na przykład kupić? Nie, nie stać nas na razie. Hm. Strój pretora. Też za żetoniki, to na razie nic nie mamy. I ostatnie to jest nasza... No taki bestiariusz zgaduję. Dobra. <clears throat> Tam wygląda ciekawie, ale chyba stąd nie wskoczymy. A czy to jest fall damage? Kolejna gra, w której trzeba się pozastanawiać. <clears throat> Dobra, nie ma fall damage'u.
Dobra. Mogliśmy tam wyczytać, że... Czekajcie, przyciszę sobie trochę grę, bo sam siebie nie słyszę. Dobra, mogliśmy sobie wyczytać, że generalnie jesteśmy teraz na Marsie. To w sumie widać dosyć tutaj po naszej atmosferze dookoła. I dawno, dawno temu Ziemia potrzebowała więcej, no, miejsca do rozwoju, no nie klasyka science fiction. No i wybrali sobie Marsa i żeby go skolonizować, była jedna firma, której szło najlepiej, nazywała się U A T, U A C, U A C. I im się to udało. Zrobili jakiś, znaleźli jakąś wyrwę, skąd udało im się uzyskiwać energię. No i na tym się skończył obecny wpis. Moglibyśmy ich sprzątnąć z góry na początek. Opętany żołnierz, okej. Okay. On też nie najprzyjemniejszy. Oj, żyćka, żyćka. Zaraz sobie go trochę nafarmimy z tych ciupków. Zdecydowanie dynamiczna gra. Trzeba cały czas, cały czas ogarniać i teren, i mopki. Skąd idą. Jak z nich wyhodować trochę życia. A przydałoby się wejść tam, gdzie są życia. I pancerz. Skoczymy tam? Skoczymy, fajnie. Generalnie cały czas trzeba się ruszać, z tego to wygląda. Bo jak na chwilę się zostanie w jednym miejscu, to przy takiej ilości przeciwników to jest wysoka szansa, że akurat ktoś w ciebie strzela. <laughs> Wow, no właśnie. No zgiń w końcu. Szkoda mi shotguna na niego. Świeci się?
Górą czy dołem? Poziom niebieski. Wymagana karta dostępu. Ok, czyli pewnie tam mamy pójść. To zobaczmy jeszcze, co tutaj się na dole ciekawego dzieje. Cożyk mamy. Amunicję mamy. Aha. Czyli to było tylko przejście do tamtej strefy, z której wcześniej przyszliśmy. To lecimy. Czeluścia piekła. C. Dobra, czekajcie. Jeszcze szybka zmiana. Ja lubię mieć pod kontrolą natrzymanie kucki. Dobra, mamy to. Nie ma natrzymania, ale jest przynajmniej pod kontrolą. Niezbyt przyjemna strefa. Dobra, co to nam ten pan może dać? Kartę, tak? Dobry. Granat odłamkowy, ok. Zgaduję, że rzuca się go G. Spróbujmy. Nie. Okej. Przyciskiem użycia wyposażenia, czyli wcześniej to był chyba kontrol. Coś stąd możemy zgarnąć? Już niezbyt. Ale lecimy na zabawę. Ciekawe, z jak daleka można aktywować tego finishera. I na ile opłaca się zwiedzać. Zobaczmy na przykład tutaj, no nie? Cóż to za skrócik.
Punkt kontrolny osiągnięty, ok. Pancerzyk, ale pancerzyk nam nic nie da. To wygląda dosyć ciekawie. Dane mapy. Ulepszenie stroju Predatora. Fajnie. To zobaczmy, co sobie tutaj możemy zrobić. Aha. Czyli jeszcze tego nie możemy kupić, ale przynajmniej mamy odblokowaną możliwość kupna czegoś takiego. No to dobre. Lepszy rydz niż nic. No cześć koledzy. Stąd można? Nie, stąd można, tak. Na przykład to zestrzelić można. No. No i wracamy tutaj do tej poprzedniej części. Ale za to mamy nową kartę dostępu, tak? Aha, to jest to ulepszenie stroju, popatrzcie. No może pozbierajmy, zobaczymy, co nam się przyda generalnie, nie? Dziękuję. Oż. Panu również dziękuję. Cały czas klikam <laughs> R, żeby przeładować. Nie ta gra. Pancerzyk chętnie. Nie wiem, czy to jest wróg, czy to przyjaciel. Cześć. Dron wsparcia bojowego, o proszę. Okej, czyli możemy sobie zamontować jakąś modyfikację. Na przykład tutaj widzę tylko do strzelby, tak? Albo doładowana seria, czyli trzy pociski o zmniejszonym rozrzucie, albo strzał wybuchowy, lecący po łuku wybuchowy pocisk. No to to brzmi... <laughs> Cechą tego jest większe boom. Biorę. Spróbujmy większe boom. No dobra, bo nas tutaj kolej sprzątnie. Nie mamy czasu na większy boom obecnie. No, tam do was wrócimy. Spokojnie, spokojnie. Oj, to jest skurczybyku.
A tu się przyda większy boom. Przydało się. Wow. No, niefortunnie. <clears throat> Dajcie znać w komentarzach, czy podoba wam się Doom, czy wam się nie podoba. No i generalnie jest to zdecydowanie trochę inny typ gry od tych, które jak dotąd graliśmy na kanale, ale może akurat. No, zachęcam do zostawienia łapek w górę, subskrypcji, żebyście nie przegapili kolejnych materiałów i tyle. Hejka, cześć!